Witajcie, z tej strony Ewa, kanał Biblioteka Rękodzieła. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać moje zakupy z kwietnia. Zakupy robiłam w sklepiku na strychu, w Scrap Pasji i w Zielonych Kotach. Niedokładnie pamiętam, co gdzie kupiłam, ponieważ zakupy robiłam już, tak jak mówię, przez cały miesiąc. Z części rzeczy już też korzystałam. Jeżeli sobie przypomnę w trakcie pokazywania, to oczywiście powiem Wam, w jakim sklepie możecie tą konkretną rzecz kupić. Nie wiem, czy też będzie słychać, ponieważ pada na zewnątrz, a ja mieszkam na poddaszu i deszcz uderza o szyby, więc jeżeli to słychać, to bardzo Was przepraszam, no ale na to niestety nic nie mogę poradzić. Dobrze, no to przejdźmy do pokazywania. Kropelki Nuvo może na początek. Ten i ten kolor myślę, że są wszystkim dobrze znane. To jest ten kolor, wyostrzy, czy nie bardzo? Nie bardzo. Chyba przez tą pogodę, która jest na zewnątrz. W każdym razie to jest kolor Sea Breeze, a to jest kolor Rose Water. One są takie na pół przeźroczyste. I jedna z nowości z Nuvo to są perełki, które po wyciśnięciu i wyschnięciu robią się matowe. Kupiłam sobie dosyć sporo kwiatków papierowych i tu mam jedne materiałowe i te są na 100% z Zielonych Kotów. Ja kwiatki z foamiranu robię naprawdę bardzo, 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 ale to bardzo rzadko. No nie mam jakoś do tego może nie tyle serca, co <laughs> umiejętności. Dlatego posiłkuję się takimi kwiatami. Takie już sobie kiedyś materiałowe kwiatki kupowałam, z tym, że miałam białe i żółte. Teraz wzięłam sobie różowe. Tu mam takie różyczki duże, papierowe. Jedne są takie delikatnie różowe, a drugie są takie, nie wiem jaki to jest dokładnie kolor, <clears throat> takie może troszkę koralowe. Tutaj to bardziej w pomarańcz wpada na filmie, ale w rzeczywistości one mają troszkę inny ten kolor. Takie kwiatuszki, one w sumie z tego co pamiętam na ekranie monitora wyglądały trochę inaczej, troszkę inny kolor miały, ale to nic, na pewno też wykorzystam. Białe magnolie, to taki standard. Te kwiatuszki tak wzięłam z ciekawości, bo pierwszy raz mam właśnie ten rodzaj kwiatka. One się bodajże nazywają chyba Filipinki, tak mi się wydaje. Nie miałam jeszcze wcześniej takich. To są moim zdaniem takie duże sweetheartsy. Bardzo fajne. I co tu jeszcze mamy? Takie różyczki. Takie. Te już używałam.
I jeszcze też takie w różnych kolorach. Oj, nie leć. Też już część zużyłam. Takie, te co prawda nie pamiętam, żebym zamawiała, no ale najwidoczniej tak. Takie sweetheartsy, takie różyczki. Tu mam jeszcze takie maleńkie i jeszcze takie kwiaty wiśni i płatki kwiatów. Widziałam, że dziewczyny fajnie wykorzystują je w swoich kompozycjach różnych, więc na spróbowanie wzięłam dwa kolory w małej ilości. Kupiłam sobie też jedne tekturki, to jest shaker box w kształcie baloników do prac dziecięcych. Maska ze Snip Artu i to na pewno kupiłam w Zielonych Kotach. Takie dwie piękne, nie wiem, rozety. Coś takiego. Jeśli chodzi o wykrojniki, to kupiłam sobie, i to na 100% jest sklep Scrap Pasja, taki wianuszek. On bardzo fajnie ten wykrojnik wycina, bo już próbowałam wianuszka i listka, także bez problemu się wycina, fajny efekt daje. I w gratisie można było sobie wybrać Scrap Pasji wykrojnik. Ja wybrałam sobie tak, znaczy wykrojnik. Różne rzeczy były do wybrania, ja wybrałam akurat wykrojnik i <clears throat> przepraszam, wybrałam sobie takiego misia. I tutaj to jeszcze zdejmę. Na pewno to są zielone koty, to na 100%. Brakowało mi takiej typowej serwetki, ładnej, ażurowej, dlatego zdecydowałam się na właśnie tą serwetkę z Marianne Design. I tutaj mamy dwa wykrojniki, taki kwiatuszek, który jest tutaj, ten w środku i on tak po prostu wycina tak jak koło kwiatuszka. No i cała serweta. I oczywiście ten kwiatuszek można sobie też tutaj wyciąć w środku. I tak wygląda po wycięciu. No powiem Wam, że miałam małe przeboje z tym wykrojnikiem. Wystraszyłam się, że nie docina. Mimo tego, że kilka razy przekręciłam maszynką w tą i w te i we w te, <clears throat> to i tak nie docinał. Dopiero to jest papier 250 gram. Dopiero jak zwiększyłam sobie nacisk w maszynce, <laughs> bardzo się cieszę, że mam tą możliwość, naprawdę, bo pewnie miałabym problem z tym wykrojnikiem, a bardzo jest ładny ten skrapek po wycięciu, więc dopiero po zwiększeniu nacisku i to tak konkretnie, I tak w przejechaniu dwa razy przez maszynkę wyciął mi wykrojnik dopiero ten skrapek. Także wiem, że będę musiała po prostu w ten sposób go wycinać. I jeszcze kupiłam sobie jeden wykrojnik, na który od dawna polowałam. Długo, długo go nie było. I to też jest sklepik Zielone Koty. To jest taki, można powiedzieć, ozdobny border. On wycina w dwóch konfiguracjach, albo tak, albo tak. I tutaj dla przykładu właśnie mam, tu jest ten pierwszy, czyli tak jakby w dół i do góry. I on już wycina bez problemu. Także takie coś. I w Zielonych Kotach oczywiście gratis, jak zawsze. Takie metalowe zawieszki. Tu jest Made with Love i z drugiej strony jest serduszko, baranek i taki fajny zajączek. I kupiłam sobie też klej Czarodziej. Dużo osób go zachwala, bo podobno butelka nie pęka. Ja tak ostatnio sobie kupuję różne kleje do wypróbowania. Obecnie używam taki glue. Z kleju samego jestem zadowolona, z butelki akurat nie bardzo, więc stwierdziłam, że spróbuję sobie też ten. <coughs> Przepraszam. Ale pewnie i tak wrócę do Magika, ponieważ no cenowo Magik wychodzi taniej. Ja w osiedlowym sklepiku kupuję Magika za 2,50, a ten był za 3,90. I co jeszcze? Dokupiłam sobie jeszcze jedną okładkę laminowaną z Craft O'Clock w groszki. Mam w deseczki, teraz mam w groszki. Na pewno je wykorzystam. I jeśli chodzi jeszcze o papiery i bazy, to kupiłam sobie bazy DL-ki. To są z Goldboxa, białe. I te też są z Goldboxa. Białe i jedna taka szara, bo akurat taka będzie mi potrzebna. Ja cały czas mówię, że wiem, że można sobie samemu bazę dociąć. Czasami jak potrzebuję jakiś nietypowy format, to tak robię, ale mnie po prostu denerwują te wszystkie ścinki, które później mi zostają i nie mam co z nimi zrobić, dlatego jakoś wolę kupić sobie bazy. Kupiłam sobie też obrazki wielkanocne, no bo jak wiecie, ja kartki robię przez cały rok na jedne i drugie święta. I to są też obrazki z Marianne Design, ale powiem Wam szczerze, że myślałam, że to będzie po prostu zwykły, gruby papier, a to jest takie, no, Wiotkie. No na pewno wykorzystam, wystarczy podkleić innym papierem, ale płacąc już te 3 czy 4 zł, myślałam, że to będzie po prostu na normalnej kartce o wyższej gramaturze. Tak jak powinna być grafika wydrukowana. No i do tego się jeszcze świeci. Niestety. No ale na pewno wykorzystam. Papier metalizowany to się chyba nazywa, tak mi się wydaje. Tu pod spodem mam srebrny, nie będę go już pokazywać, bo się wszystko odbije. I taki złoty. I jeśli chodzi o papiery, to kupiłam sobie ten zestaw z Mintaya Kiddy. Rzadko robię w sumie prace dziecięce i jak już mam jakąś zrobić, to właśnie mam problem, żeby cokolwiek znaleźć w moich papierach, dlatego tak asekuracyjnie kupiłam sobie ten bloczek. A nawet jeśli nie wykorzystam go do prac dziecięcych, to on ma na tyle fajne i neutralne te wzory, jeżeli chodzi o drugą stronę, że bez problemu można wykorzystać te wzorki do czegoś innego, a poza tym z tych papierów nie trzeba robić typowo dziecięcych projektów, więc te papiery i elementy do wycięcia z dużego arkusza. I jeszcze takie papiery. To jest galeria papieru, herbatka dla dwojga. Tutaj na paseczku z tyłu są takie elementy do wycięcia i to może sobie obejrzymy, bo ja nie kojarzę, żeby ktoś pokazywał te papiery, przynajmniej w ostatnim czasie. Nie wiem, jak długo one są na rynku. Brakowało mi tego typu kolorystyki w moich papierach, w tym co mam. Dlatego zdecydowałam się na zakup konkretnie tych. Tutaj są takie fajne babeczki. Ja je oglądam w sumie pierwszy raz z Wami. I kropeczki. Czerwona krata. I coś takiego. One się będą fajnie sprawdzać w różnego rodzaju przepiśnikach, takich mniejszego formatu oczywiście. Jabłuszka i z tyłu na czerwonym tle kropeczki. Co tu mamy dalej? Wisienki bądź czeresienki i takie kwadraciki. Tutaj są truskawki, jabłuszka i wisienki. I takie. I coś jeszcze zostało? O, coś jeszcze jest. Truskaweczki i zielona krata. I coś takiego.
I kropeczki z tyłu. Także bardzo fajne, intensywne kolory, takie typowo wiosenne, letnie, tak jak myślę większość z nas lubi. I ostatnie papiery, jakie kupiłam. Ja rzadko kupuję ostatnio już papiery, bo mi się spodobały, a nie mam na nie pomysłu. Nawet nie tyle pomysłu, co na chwilę obecną zapotrzebowania, ale po prostu obok tych nie mogłam przejść obojętnie. To są papiery z Scrap and Me Pink Blossom. Tak szybciutko sobie je obejrzymy. Wiem, że dokładnie pokazywała je chyba Monika Konka, tak mi się wydaje. Troszkę poszeleszczę. One chyba są jeszcze w wersji niebieskiej. Na odwrocie mamy takie karty podgotowe, na przykład maty na zdjęcia w albumie. Tutaj mamy taki arkusz i z tyłu taka koronka. Tutaj coś takiego, takie kwiatuszki. Z tyłu paseczki. Tutaj mamy w sumie taką ramkę z kwiatków. Trochę koronki, nutki i z tyłu są elementy do wycięcia. Tutaj mamy coś takiego i z drugiej strony kropki. I tu mamy jeszcze jedną taką ramkę z kwiatuszków, tylko tu mamy inne tło. I tu coś takiego. Także tak wyglądają moje zakupy kwietniowe. Mam nadzieję, że coś Wam się spodobało, może na coś też czekaliście, a nie wiecie, że się w jakimś sklepie pojawiło. I mam nadzieję, że Was nie zanudziłam. Następny film już będzie filmem na pewno z albumem. Ja się z Wami żegnam, życzę Wam miłej niedzieli. Mam nadzieję, że deszcz niedługo przestanie padać. I do następnego filmu. Pa, pa!